Grasz z cheatami! Tak, które nazywają się sprawne ręce. Głupia gra.
Tak jak pięć poprzednich. Wszystkie spiskują przeciwko tobie.
Dokładnie, nie mogę wygrać żadnej walki. I tłuste palce po świniach nie mają z tym nic wspólnego.
Daj spokój, masz pecha w grze, ale szczęście w miłości.
Tam też nie mam takiego szczęścia. Kto się odważył stanąć między tobą i świnkami? Mówię o Kasi. Co za wredota, niszczyć tak wspaniały związek.
Przestań, może to coś poważnego.
Tak, ostatnio jakoś się nie klei, a nawet rozkleja. No to nie wiem, może użyj lepszego kleju, super gluś na przykład. <laughs> Jaka szkoda, że nasze moce odeszły. Teraz tak bardzo by się przydały.
Aha, a ja się cieszę, że już ich nie ma. Mam dość ganiania za Danielem i tłumaczenia, że nie jestem kikimorą.
O, super, to moja ulubiona gra. Wchodzę w to. Sorry, ale mamy tylko dwa pady. No to znaczy, że się nagrałeś. To nasza szansa oskubać kurczaka. <gasps> Tak, oskubiemy go i otoczymy w smole. Uspokój swojego wewnętrznego kowboja. Mówię, że możemy go orżnąć w gry. <gasps> A, można i tak.
Znowu się wpatrują w to demoniczne pudło. Nie ma nawet co liczyć na te miejskie dzieciaki.
Ludziska, nowy challenge. Zróbmy odliczanie w komentarzach. Pierwszy, drugi, trzeci i tak w nieskończoność. Zdobądźmy pięćdziesiąt tysięcy polubień, bo mamy dla was fajną nową historię. Nie zapomnijcie o subie.
No dawaj, wielki chomiku, uderzaj w te przyciski! Jakby cię goniły wilki z widłami. No dalej, szybciej, mocniej, duś! Ole, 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 ole! Ross jest mistrzem!
Co to za parada szaleństw za tobą?
Przyzwyczaisz się.
Hurra, zwycięstwo! Zwycięstwo, zwycięstwo dla waszego dentysty.
Grześ, prosiłam, zachowuj się!
Zachowuję się, tak jakbym chciał im nawalić.
Jasna cholera, kto wpuścił do domu stado dzików?
Spokojnie, umieszczę wszystkie w zagrodzie.
Ech, co za facet. Gdzie? No Grześ? A ty? Co ty robisz? Wydawało nam się, że straciłaś wzrok. Chciałyśmy tylko pomóc. Nie straciłam. Po prostu niczego nie rozumiecie. Nad czym w ogóle my się zastanawiałyśmy? Jak oddzielić od stu procent plonów jego dziesięć procent? Co? Po ludzku, jak przygotować obiad?
A co to za krzywe ręce? Ech, ja wam pokażę.
Biedne warzywa, co za okrutny koniec! Pamiętamy.
A gdzie mój bimber?
Jakie jeszcze przeciwności losu muszę przeżyć? Gdzie jest mój bimber? Wyobrażasz sobie? Babcia zaczęła krzyczeć i trąbić klaksonem. <laughs>
Niemcy w domu?
O nie, moje widły są w ogrodzie!
Aaaa! Po co krzyczycie? Nawet nie słyszę, przecież jestem głucha!
Babciu, przestraszyłaś nas swoim krzykiem. Tak, to ty zaczęłaś!
Wcale nie krzyczałam! Nie jestem kogutem, żeby się drzeć!
Nie uważasz, że...
Jesteś taka piękna! Mua, mua, mua.
Że nasze siły nie zniknęły, tylko się przemieściły?
Uch, moje kochanie!
A! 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 Demony! Potrzebujemy pilnego planu ratunkowego. Dla babci? Dla nas!
A wy co, najadłyście się czegoś? Jakie moce emocji i łapanie babci?
Wiem, że to brzmi jak nonsens, ale...
Nie, to urojenia.
Jeśli nie chce, niech nie pomaga. Poradzimy sobie bez niego.
No Grześ! Nie, ja pójdę za nim, żeby go obserwować. A z nią co? Nawdychała się swoich mikstur? Albo wiosny?
Co tak patrzycie? Nie umiem udostępnić wam Wi-Fi. Zapytajcie kogoś innego.
Łapcie ją!
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Dalej, dalej, wyciągnijmy babcię z wanny!
<laughs> Daniel zostawił mnie samą. <laughs> Na pewno znajdzie sobie inną i mnie zostawi. <laughs>
Babcia! Babcia!
Nie zostawiajcie mnie! <laughs> Wiecie, czy chce mnie rzucić? Milczycie? Czyli mam rację! <laughs>
A ty co?
Nico?
Ty też wierzysz w różne siły, prawda?
Nie, to wszystko bzdury. Jestem racjonalna.
Wydajesz się spoko.
Aha.
A nie, pomyliłem się.
Aaaa! Nic ci nie jest?
Wow, a czy ty nie jesteś Mike Tyson?
Nie.
Więc dlaczego jestem znokautowany?
Babciu, nie masz już gdzie uciec. Poddaj się. Wymienili ci protezę, czy wypiłaś paliwo lotnicze? Nie ma się czego bać. Chcemy tylko pomóc.
Już to słyszałam od różnych oszustów.
A potem co się stało?
Już ich nie słyszałam. Brzuch niedźwiedzia ma dobrą izolację.
Masz niedźwiedzia? Nawet bym się nie zdziwiła, gdybym miała smoka zaparkowanego w garażu. Babciu, proszę, nie panikuj! A my możemy?
Sądząc po waszych minach, pytania są zbędne. Nie macie babci, a potwora ze sztuczną szczęką.
Czy tu tak zawsze?
W życiu wszystko jest względne. Dla nas to już norma.
To nie brzmi dobrze. W praktyce jest jeszcze gorzej. I co mamy zrobić z babcią?
Zapomnijcie o jak złym śnie i się nie wychylajcie.
<clears throat> Co tak się boicie, jak ziemniaki szarańczy? No naprawcie, co zrobiliście. Nie mogę już tego znieść.
A o co chodzi?
Przez te wasze emocje nie mogę szpiegować sąsiadów. Rżenie jak koń trochę mnie zdradza.
Mam nadzieję, że nie zadzwonią po Greenpeace.
<laughs> Nie mogę też oglądać moich reality show. Smutek mnie ogarnia i niczego nie widzę przez łzy.
Możesz oglądać melodramaty, tam płakanie jest wskazane. <laughs> On tylko żartował. <laughs>
Oni próbują jej pomóc, czy sprawić, żeby się rozsypała?
Wygląda zabawnie. Mogę następny?
Próbujemy wyciągnąć te siły z babci.
Jeszcze trochę i wyciągniecie ze mnie śniadanie, a może nawet i obiad.
A może zwrócimy się do nauki?
Nie zwracajmy się już do nauki.
Chcieliście zrobić z babci Tora czy Pikachu? Jak widzicie, eksperyment się nie udał. Ale możemy spróbować jeszcze raz.
Nie!
Nie! Ktoś jeszcze chce nam ujawnić swojego wewnętrznego sadystę?
Ja?
Czarniecka, mam nadzieję, że zrozumiałaś, że nie mówiłam tego dosłownie. Po prostu mam świetny pomysł. Zapomniałaś dodać, że ci się tak wydaje. Wcale nie. Yy, statystyki mówią co innego.
O!
Aaaa!
To koniec. Babcia umrze.
Jak to umrę? Ja dopiero co zaczęłam żyć! Dobra, to nam się nie przyda. Łapie, szukamy nowego planu. A ty co, naszło cię na robienie naleśników? Dajcie babcię.
Gotowe. Jak, babciu?
O, fantastycznie.
Najbardziej mnie przeraża, że pomysł Czarnieckiej się sprawdził. I co z tym zrobimy? Ludziska, napiszcie w komentarzach, co się stanie, jak wymieszamy wszystkie emocje. Zostawcie lajka dla nowego odcinka i nie zapomnijcie o subie.
Tak, w ogóle nie jesteśmy sklejeni. Powiedziałbym nawet, że... <laughs> Tak, między nami w ogóle się nic nie skleja. <laughs>
Ole, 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 ole. <laughs> Ole, ole, ole. Jeszcze.
Jestem nieśmiała. <laughs> I te różowe skarpetki łamie wszystkie zasady. A. <laughs> Jeszcze trochę. <laughs> Ała! <laughs>